Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałem przetestować silikonowy impregnat do spoin i płytek marki Ceresit C T dziesięć. Do tego doświadczenia przygotowałem dwa takie próbniki, z których jeden pokryję tym preparatem i sprawdzę jego skuteczność na oddziaływanie wody. Oznaczam ten próbnik, który będę pokrywał preparatem jako C T dziesięć. Do tego przygotowuję takie naczynko, wleję trochę tego impregnatu i pędzelkiem pokryję w dwóch warstwach próbnik oznaczony flamastrem C T dziesięć. Rozprowadza się dosyć łatwo, jest takiej oleistej konsystencji. Pokrywam zarówno i płytkę, jak i e, fugę. Ok, preparat jest rozprowadzony. Poczekam teraz, aż zostanie wchłonięty. Tak prezentują się płytki po nałożeniu środka impregnującego. W zasadzie nie widać jakiejś większej różnicy między płytkami, gdzie jest nałożony impregnat, a między płytkami, gdzie go nie ma. Spróbuję teraz wykonać test wody i zobaczymy, jak się będzie zachowywała fuga. Najpierw poleję płytki bez impregnatu. Widać wyraźnie, że fuga się odbarwia na skutek oddziaływania wody, czyli przyjmuje wodę. Poleję teraz płytki pokryte środkiem impregnującym.
No i tutaj widać, że fuga się w ogóle nie odbarwia, więc chyba środek działa. Tak to wygląda. Po prawej stronie płytki niepokryte środkiem impregnującym, po lewej pokryte środkiem, środkiem impregnującym. Po krótkiej chwili na płytce oznaczonej jako zaimpregnowana praktycznie nie widać żadnych zmian. Plama jest tej samej wielkości. Kolor fugi się też nie zmienia. Natomiast płytki niepokryte impregnatem zauważyłem, że plama się troszeczkę pomniejszyła, tak jakby fuga absorbowała wilgoć i, i chyba wciąga pod płytki plamy wody. Przetrę teraz płytki z wodą i zobaczymy, jak to wygląda po wytarciu. Tu mamy płytkę pokrytą impregnatem. Widać, że woda przez fugę w ogóle nie została wchłonięta, ponieważ fuga praktycznie została bez mm, zmiany koloru. Natomiast drugie płytki, które są bez impregnatu, samo wycieranie chusteczkami powoduje to, że widać już inaczej, jak ciecz rozprowadza się po płytce. Widać to właśnie na tym zbliżeniu. No i oczywiście widać zmianę koloru fugi. Fuga pokryta impregnatem powoduje to, że woda się tak jakby skraplała. Natomiast na drugiej płytce widać, że woda po prostu się tak jakby w nią wcierała. Podsumowując, uważam, że środek jest warty zastosowania, ponieważ po przetarciu jeszcze raz płytek, te pokryte środkiem impregnującym dużo szybciej zostały przywrócone do czystości, więc łatwiej je będzie utrzymać w, w jakimś jednolitym porządku. Natomiast Płytki niepokryte impregnatem, no, kilka ruchów więcej trzeba było wykonać, żeby pozbyć się wody i więcej troszeczkę tych chusteczek zostało użytych do tego, żeby je wyczyścić. Uważam, że środek spokojnie można polecić też jako jakaś tam izolacja przeciwwilgociowa. Ja będę ją prawdopodobnie stosował w prysznicu jako właśnie taką pierwszą warstwę ochrony przed wilgocią. No to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście łapka w górę, jeżeli nie, to łapka w dół. No i zapraszam do subskrypcji mojego kanału.